Cześć. Dzisiaj z wielką przyjemnością chcę Wam przedstawić grę FITS. Tym bardziej się cieszę, ponieważ gra jest pod moim patronatem. Patronują ją również Trolle, Game Troll TV, Fani Gier, Board Game Girl oraz Granatowa. Oj, w tę stronę. Słuchajcie, gra jest niesamowita, ponieważ jest to przeniesienie na planszę bardzo znanej gry Tetrisa. Jak wiecie, ja bardzo lubię gry, które się właśnie takie mają tetrisowe klimaty, składają się z takich kawałeczków, trzeba coś tam do siebie dopasować, ale tutaj mamy po prostu prawie 1 do 1 przeniesienie tego klasycznego Tetrisa z tych dawnych gierek na planszówkę. To jest w ogóle niesamowite. Byłam bardzo ciekawa, jak to wyjdzie, jak to się uda i czy się uda. No ale uważam, że się udało. I to był świetny pomysł, ponieważ już Wam mogę zdradzić, rozgrywki są naprawdę, naprawdę fajne. No to otwieramy. Jeszcze Wam tylko powiem tak, no oczywiście wydawnictwo Egmont. Gra od 1 do 4 graczy, 8+ i 30 minut rozgrywka. A dziewczyny szaleją w rzece oczywiście, dlatego Iskra szczeka, bo tak jak Wam kiedyś mówiłam, ona po prostu szczeka na wszystko, co płynie rzeką. Jakiś patyczek, trawka, teraz nauczyła się aportować patyki z rzeki. I czeka, kiedy jej ktoś coś rzuci. Mamy tak, mamy instrukcję. Jest to taka płachta z kilku stron dosłownie. Świetnie jest wszystko opisane. Oprócz tego mamy cztery kolory, cztery komplety elementów tetrisowych. Tutaj już mam jedno otwarte, czerwone, i to są takie właśnie kawałeczki, których będziemy używać do układania ich na planszy. A plansze nasze wyglądają dość ciekawie. Są to takie cztery platformy, po których będą zjeżdżać nasze elementy. Naprawdę fajnie jest to wymyślone. I teraz tak, taka platforma składa się z dwóch części. Z takiej przezroczystej i z takiej szarej. Tutaj już mam przygotowaną jedną. Spójrzcie, pod tę przezroczystą część wkładamy planszetkę. One są stopniowane pod kątem trudności. Mamy od 1 do 4. Każdy z graczy ma dwie takie planszetki. I tak jak na pierwszej były tylko kwadraciki, na drugiej takie pola, tutaj jest na trójce ich więcej. I chodzi o to, że trzeba zakryć lub nie zakryć. Tak jak tutaj widzicie, tutaj te białe trzeba zostawić, a czarne trzeba zakryć. Trzeba tak pokombinować układanie elementów, żeby jak najwięcej punktów zdobyć. Tutaj kolejne dwie platformy. Każdy z graczy dostaje właśnie w swoim kolorze dwie planszetki, a poza tym mamy jeszcze Takie karty startowe, kafle startowe, dla każdego gracza inna, losujemy je sobie. Oraz później 16 kart ruchu z identycznymi elementami jak nasze plastikowe kawałeczki do zjeżdżania po platformie. I to tyle. I powiem Wam, że zabawa jest naprawdę rewelacyjna. Nie spodziewałam się, że ta gra będzie aż tak fajna. Nam w domu bardzo się spodobała. Często, często do niej siadamy, bo jest to takie fajne przeniesienie się do czasów zamierzchłych i to bardzo, bardzo. Także polecam Wam tę grę, szczególnie jeżeli chcecie wkręcić kogoś, kto nie gra w planszówki, albo kogoś, kto właśnie pamięta te dawne gry i lubił w nie grać. I kogo pozdrawiamy tym razem?
Angelikę.
Pozdrawiamy serdecznie Angelikę. Buziaki i do następnego filmu. Pa!
Pa.